Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Jestem niezmiernie dumna, że procedujemy nad ustanowieniem roku 2022 rokiem Marii Grzegorzewskiej. Na tej sali częściej powinny wybrzmiewać słowa o wspaniałych kobietach. Polską kulturę, system edukacji, historię piszą także one, które są często pomijane. Zawstydzające dla tej Izby powinno być to, że w dwudziestoletniej tradycji polskiej polski Sejm uhonorował patronem jak dotąd jedynie trzy kobiety: Marię Skłodowską-Curie, Irenę Sendlerową oraz Annę Walentynowicz. Trzy. Mężczyzn 50. Dziś mówię o jednej z setek tysięcy milionów kobiet, które swoją postawą, determinacją czy poświęceniem zasługują, by o nich mówić na tej sali. Moje wystąpienie to uzasadnienie projektu uznania roku 2022 rokiem Marii Grzegorzewskiej, ale i oddanie jej czci. To niezwykła bohaterka, pedagożka, prekursorka pedagogiki specjalnej z pewnością zasługuje na uhonorowanie takim wyróżnieniem. Nie tylko ze względu na niezaprzeczalne zasługi i dokonania. Upodmiotowienie osób z niepełnosprawnościami, rozwój pedagogiki specjalnej, rozwój szkolnictwa i oświaty. Dzięki staraniu pani profesor Marii Grzegorzewskiej w 1920 roku został utworzony Państwowy Instytut Pedagogiki Specjalnej. Dziś Akademia Pedagogiki Specjalnej w Warszawie imienia Marii Grzegorzewskiej, którego była wieloletnią dyrektorką. Jej zasług można wymieniać wiele, jednak zasługuje ona na to miano także dlatego, że jest ona symbolem kobiet swej epoki. Jej droga po wykształcenie, uznanie, zmaganie się z przeciwnościami losu była doświadczeniem wielu innych kobiet, które musiały przecierać szlaki. Także po to, by dziś w polskim Sejmie mówiła przed państwem kobieta, posłanka. Maria Grzegorzewska uświadamia nam, że ciężką i wytrwałą pracą można zmieniać świat. Także w naszych rękach jest to, aby nie zostało to zapomniane, przemilczane bądź zbagatelizowane. Nie zmienimy tego, jeśli dokonania Polek nie będą zauważane. Przypomnę jedynie, że Sejm uhonorował do tej pory 50 mężczyzn i zaledwie 3 kobiety. Ta uchwała jest bardzo symboliczna. Walczą o nie kobiety dla kobiet. Zaczęła tę walkę o uhonorowanie tego roku rokiem Marii Grzegorzewskiej koleżanka Anna Wasilewska, wspólnie z panią profesor Marią Zaorską. Serdecznie za to dziękuję i cieszę się, że tak komisja do tego projektu podeszła z takim wielkim sercem i atencją. I jeszcze raz dziękuję za współpracę.